Zacznijmy od tego szklanego blendera, który idealnie posłuży nam do zrobienia koktajli, smoothie, kremów, zup czy kruszenia lodu. On ma bardzo praktyczne rozwiązanie, jakim są wyjmowane ostrza ze stali nierdzewnej. Żeby je wyjąć, wystarczy odwrócić blender i odkręcić tą górną część. Pamiętajcie, żeby po umyciu blendera starannie nałożyć tą uszczelkę, ponieważ w przeciwnym razie blender może przeciekać. Dokręcamy i teraz ściągamy przykrywkę z górnego gniazda obrotów i w tym miejscu mocujemy blender. I mocujemy w ten sposób, żeby ten biały trójkącik był na wysokości tej kreski. Wtedy mamy pewność, że kielich został prawidłowo zamontowany. A teraz czas na mój ulubiony koktajl. Wlewam kefir, dodaję banana, kilka mrożonych truskawek i łyżkę miodu. No i koktajl mamy idealny.